Dzień dobry, dzień dobry, Pan Automacik z tej strony. Słuchajcie, wyniki konkursu. E, dla mnie najbardziej podobał się ten komentarz, także e, Kostek, zapraszam Ciebie do wiadomości prywatnej. E, do Ciebie poleci e, ten zestaw z Dbamy o Bramy. Ale pamiętajcie, dziś e, do końca listopada macie e, na stronie Dbamy o Bramy kod rabatowy Pan Automacik. Po zalogowaniu się oczywiście na pierwsze zakupy e, macie rabat. A jeszcze co, chciałbym Was zaprosić dzisiaj na live. Godzina dziewiętnasta trzydzieści, dwudziesta. Mam coś fajnego do pokazania. Słuchajcie, nowość, nowość od y, firmy Kame. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, do pokazania mam napęd Kame A T I. Także jeśli jesteś ciekaw, e, jak jest zbudowany ten napęd, bo ja też jestem ciekaw, jeszcze nie miałem okazji, pierwszy raz go e, dopiero mam. Mm, To jest nowość z nową centralą, także zapraszam, zapraszam. Live godzina dziewiętnasta trzydzieści, dwudziesta, zobaczymy. A Kostek, zapraszam Ciebie do wiadomości prywatnej po dane do wysyłki. Pozdrawiam, Pan Automacik.